Czs, czs, czs.
Twój stary.
Czs. Dalej, dalej. Oj, poleciał mi to. Zajebiście. Dobra, to jest tak, mam, mam typa. Leży. Down. Widzisz gdzieś czerwoną?
Tak, widzę.
O, tam jest, dobra. Widzę.
Dobra, jest blisko mnie.
Leży. Dobra, biorę tą M K.
Tak, ja idę.
No to daj mi albo S M G, albo cokolwiek mi daj, no. Żeby nie był aż taki gorszy od ciebie.
Co ty, kurna, żebrak jesteś?
No cokolwiek, jejku, no. W końcu jesteśmy teamem, co nie?
No jesteśmy, synu.
No to chłopie. Pomagajmy sobie, żebyśmy wygrali, co? Mówisz fioletowego koła. O, typy, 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 typ.
Mam dla ciebie niebieską emkę. Zwaliłeś ich.
Ten typa.
Tylko nie jeden ma auga.
O! Pa, pitolnął. Tamtąd. O, pa, ma to. Leży.
Czekaj, przeszukam go na razie.
Idzie drugi. Idzie drugi, szybko. Leżę. Klep go, dobrze. Teraz healuj, healuj, healuj.
Nie miał auga, miał ni- niestety niebieskiego famasa.
Healuj, healuj, healuj.
Tak?
Dobra. Chcesz duże poty.
Nie, nie muszę.
Oj, napitalają we mnie.
To Krysie, Krysie. Messenger.
Leży.
No to bardzo dobrze, Kuba.
O.
O, dobra, mamy typa.
Gdzie? A dobra, widzę go. Czekaj, ale pitolnę.
Czekaj, walnę go, walnę go zaraz ze snajpy. No kurna, jak to ominął? Weź go, weź go przetrzymuj, ja go walnę ze snajpy.
Dostaję, dostaję. Dostaję, dostaję.
Kurna, prawie dostał.
Teraz kolejną po osłonę.
Dobra, ja na niego idę. Ja idę mu na...
Dostał za sześćdziesiąt jeden.
Ja idę na jeden v jeden.
Maloła.
Ja idę na jeden v jeden z nim.
Dawaj w niego, ma sześćdziesiąt.
No hit z pompy i leży, no ziomek, no.
Maloła.
No wiem. H za trzydzieści siedem dostał z pompy z daleka.
Leży. Leży.
Dzielny pacjent.
Leży.
Leży pan dzielny pacjent. H X D, oni kogoś snajpią. Bo ktoś snajpi ich. Co się ktoś nim napierdziela. Oni mają Tomigana!
Mogę pi... Mogę pitolnąć rakietę.
Oni mają Tomigana.
Mogę pitolnąć rakietę.
Pamiętam o tym.
Poszło.
Nie pitol, bo we mnie pitolniesz. Ej, dobrze.
Wiesz co? Ja mam snajpę, więc... Na trzy cztery pitol, okej? trzy, cztery, pitolni.
To?
Pitolni. Pitolni to. Dobrze. Prawie im ten. Teraz y, w tą dolną ścianę pitolni. trzy...
Mogę z minigana.
Nie, y, z R P G. trzy, cztery. Ja zbijam heavy ścianę, a ty walisz z minigana.
Dobra.
Trz-, znaczy z tego. O.
O, aha.
Ma tą samą y, snajpę co ja.
Ale prawie go zwaliłem, maloła, maloła, loła ma, loła ma.
Dobra. Wiem. Tylko nie mogę z, te, z tego wyjść.
Maloła. Dawaj, jest!
Leży.
Dobra, dawaj, szybko, szybko, szybko podnoś, szybko podnoś. Eee.
Już ci robię. Masz tutaj. Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu. O, dobra, oni nam robią plecy.
Dobra, jestem. Gdzie?
Bez kitu, słyszałeś tam kroki?
Skąd? Nie.
A ja słyszałem.
Dobra. To weź.
Skok, skok, trzy, cztery, skok. I uwaga, wyjdź, wyjdź tu do mnie. O, tutaj są schody.
Gdzie?
Oh my god. Ja muszę je na, na chwilę zedytować.
Dobra, nie widzę. Widzę.
Oni gdzieś tu byli. A sto procent.
No, na pewno są, stoją gdzieś tam. Uważam.
Nie, ja tutaj gdzieś słyszałam kroki. Widzisz? Oni się gdzieś edytują.
To ja ich nie widzę.
I blisko nas, ja to słyszę.
A tutaj? W tym, tym? Nie.
Nie wiem, nie sądzę.
Nie.
Czy gdzieś tu słyszałam kroki?
Chyba nie. Serio?
A tak, oni są w tamtym.
W tym, w którym?
Widzisz? Widzisz? I tu je... Dobra, jeden dostał.
R P G?
Nie, podjeżdżamy.
Dobra, za późno.
To jest easy win. Easy win.
No, jeszcze jeden.
Ostatni. Easy win! Easy win!
Udało się.
Easy win! Easy win! Easy win! Easy! No. Cztery. Łatwiutko.
Ale jest pora.
Wiesz, dlaczego ja wziąłem wolną? Bo ja